Ujebany stół. Ochujałeś. Kurwa. Tak mi się dobrze spało. Dzień dobry Państwu. Ja nazywam się...
Ovuvuen vuẹn vwẹ ẹnyẹtuẹn wẹn vwẹ ugbemu ugbem osas.
A ty nie. Jest 6:30 i zapraszam do kolejnego odcinka TeleFakepressu. W dzisiejszym odcinku. Niepodległość Katalonii coraz bardziej realna. Ważenie bagaży i pasażerów na lotnisku w Helsinkach. Nieznane fakty na temat małżeństwa Jarosława Kaczyńskiego. Orkan Sebix nadciąga. Skandal na eliminacjach Mistrzostw Świata 2018 w piłce nożnej. Zapraszam. I żądam atencji, kurwa. W ubiegłą sobotę odbyło się nadzwyczajne posiedzenie rządu centralnego w Madrycie poświęcone tymczasowemu przejęciu kontroli władzy nad Katalonią. Po blisko dwugodzinnej debacie prezydent Hiszpanii wygłosił orędzie, które o dziwo daje większe szanse na spełnienie realizacji swoim oponentom. Po krwawej próbie powstrzymania przed referendum niepodległościowym jeszcze miesiąc temu Katalończycy obawiali się wojny domowej, ale po ostatnim ustępującym orędziu jedyne co ich spotyka to pałowanie, łapanki, mandaty za przeklinanie, zakazy stadionowe oraz całodobowe restauracje wegańskie. Prezydent Katalonii porównał działania policji do rządów generała Franco. Według nowych ustaleń włodarze kraju w zamian za porzucenie planów oferują legalizację prostytucji, podatek liniowy od sprzedaży kokainy, darmową opiekę medyczną dla chorych córek, legalizację drobnej przestępczości gospodarczej, osobnej reprezentacji Katalonii w FIFA 2020 oraz wypożyczenie części zawodników Realu Madryt do Barcelony. Rząd Katalonii jednak wyraźnie zaznaczył, że ich celem jest stanie się niezależnym organem na wzór Królestwa Kabuto, które znajduje się 25 km pod Radomiem. Pod Radomiem. No, tak to się miało skończyć. Pod Radomiem.
I want to address a message to Europe, not only to its political leaders, our brothers and sisters, with whom we share the European citizenship. If European foundational values are at risk in Catalonia, they will also be at risk in Europe. Democratically deciding the future of a nation is not a crime. This goes against foundations that unite European citizens through their diversity. Catalonia is an ancient European nation. We do what we do because we believe in a democratic
Do hymnu Kabuto. Długo jeszcze? Ja nie mam czasu. Jest sobota, ja chcę się najebać, a nie. Zaraz, zaraz. Czemu tu jest jak w akwarium? Weź to napraw. No. Od razu lepiej. Fińskie linie lotnicze Finnair wraz z początkiem listopada rozpoczęły ważenie pasażerów wylatujących z Helsinek. W jakim celu? Wiedza na temat wagi samolotu wraz z wyposażeniem oraz bagaży nie jest obca żadnej linii lotniczej. Ale waga pasażera już tak. Przedstawiciele przewoźnika w oficjalnym komunikacie informują, że zmiany są podyktowane wzrastającymi kosztami serwisu pokładowego i niewykorzystaną pustą kolumną w Excelu. Osobom z odpowiednią masą ciała będą przyznawane posiłki po normalnych cenach, lecz bez warzyw i w racjach oświęcimskim, zaś grubym świniom nie będą podawane żadne posiłki oraz będą musiały wykupować podwójne miejsca na pokładzie. Jak donoszą nieoficjalnie pracownicy linii lotniczej, cały proceder został wprowadzony tylko dlatego, że nowy prezes linii lotniczych od pół roku trenuje crossfit. Waga pasażera jest sprawdzana na wylocie, jak i również na przylocie do Helsinek. Ale paradoksalnie każdy pasażer, który powróci do Helsinek nieco chudszy niż wyleciał, będzie podlegał karze grzywnej.
115.
Powinno być 119, 4 kilo wam brakuje.
Schudłem 4 kilo.
No, słowem przywozicie do kraju 4 kilogramy obywatela mniej.
Tak.
A gdyby tak każdy wracał ze stratą paru kilo, byłoby nas mniej coraz.
Polaków!
To co mam zrobić?
60 za każdy brakujący. A wykształcenie macie jakieś?
Wyższe.
A przepraszam, to po 75.
A każda osoba z nadwagą, która przyleci jeszcze grubsza, będzie rozstrzelana, a egzekucja będzie wykonana przez członka rodziny.
No to grubi, no to grubo, no. <laughs> No to grubo. No to jak nie samolotem, to czym teraz?
Krzychu, kadetem teraz!
No i chuj, no i cześć.
No też można. Jeszcze niedawno Polska zmagała się z efektami spustoszenia orkanu Grzegorza. Orkanu Grzegorza. Grzegorza. Orkanu. Wichury. Synoptycy jednak ostrzegają, to jeszcze nie koniec. Nad Polskę nadciąga nowy orkan i jak generator mrocznych imion sugeruje, tym razem będzie to orkan sebix rafonix. Meteorolodzy i psycholodzy ostrzegają. Instytut Meteorologii i Gospodarki Hormonalnej ostrzegają przed silnymi wiatrami, opadami deszczu oraz zaburzeniami emocjonalnymi. Ostrzeżenie przed opadami pierwszego stopnia obowiązuje już od teraz w Kujawsko-Pomorskim. Może tam spaść nawet 3 zł na metr kwadratowy. Siła wiatru urwie dupę, spali tapczan, a nawet może opętać osoby nadużywające alkohol. Z jedną z takich osób po ostatnim magicznym orkanie rozmawiał nasz redaktor Jerzy Patolson. Witam serdecznie, panie Danielu. Halo, halo.
Z tej strony Zwierzyński Daniel, witam, witam.
No witam.
Witam, witam.
No witam. Co pan sądzi o nadchodzącym orkanie Sebiksie Rafoniksie? Ma pan doświadczenie w temacie burzy, to znaczy gówno burzy. Jakie mogą być skutki nadchodzącego orkanu?
No nie zgadzam się po prostu na to, żeby gdzieś to wyszło.
Mhm. No dlaczego?
Proszę pana, trochę śledzę tego z moimi kumplami bardzo sławnymi.
No tak, ja rozumiem, ale ma pan doświadczenie i w tym wszystkim i czy zgadza się pan, że ten orkan może być groźniejszy niż poprzedni?
Powiem panu tak, parę miesięcy temu też była taka sytuacja, że kilku youtuberów chciało zrobić zgrupowanie, że telewizja chciała się tym zainteresować. Ja nie chcę po prostu nic mieszać, nie chcę na razie się zgadzać i po prostu wie pan, to za szybko, nie?
Czyli sprawa jest poważna. Czy ma pan jakiś sposób, aby uchronić się przed tym, czy może pan powiedzieć, jak powinniśmy się zachowywać w tym czasie?
Nie, na razie nie chcę.
Naprawdę nic?
Nie, na razie nie chcę.
Panie Danielu, pan jest gejem?
Nie, na razie nie chcę.
Sprzedam Opla.
Nie, na razie nie chcę.
No dobrze, dziękuję bardzo za rozmowę.
Dobra, dziękuję za rozmowę. Do zobaczenia.
O kurwa, nadchodzi. Z prokuratury wyciekły szokujące nagrania jednego z posłów, który prawdopodobnie zamordował swoją żonę. Wyciekły nagrania, na których wyraźnie słychać głos posła, który w morderczym amoku przyznaje się do morderstwa żony.
A co tam się dzieje?
Udusiłem żonę, leży w garażu.
Okopowa 4?
Udusiłem ją.
A to
Ja ją udusiłem.
Pana nazwisko proszę.
Czy Jarosław Kaczyński to przebiegły lis, czy zwykły psychopata? Ten temat bada już prokuratura. Jakie skutki przyniosą nowe, szokujące fakty? O to zapytaliśmy naszych ekspertów.
Trzy słowa do Jarki Kaczyńskiej. Sapiąca świnio, zgniły pedale, nienawidzę cię, ty sapiący skurwysynu.
No tak średnio bym powiedział, tak średnio.
Włosi nie pojadą na mundial. Wielki skandal podczas meczu eliminacji do Mistrzostw Świata 2018. W meczu Szwecja-Włochy Włosi po dwumeczu barażowym przegrali z Szwedami i nie pojadą na mundial. Bo nieoficjalnie, a nawet oficjalnie wiemy, iż Włosi zostali przekupieni. Za całą sprawą stoi prawdopodobnie IKEA, która postanowiła przekupić włoskich zawodników swoimi meblami, a Szwedów przepuścić na mundial w przyszłym roku w Rosji. Fakt nie wyszedłby na jaw, gdyby nie to, że bramkarz reprezentacji Włoch tuż po meczu nie wytrzymał napięcia i ze łzami w oczach postanowił się przyznać.
Ci viene da chiederci com'è stato possibile.
No, dispiace per non avere, non per me, dispiace perché per il movimento, dispiace perché abbiamo fallito un qualcosa che anche a livello sociale poteva essere veramente importante e di conseguenza niente. Questo è l'unico rammarico che ho.
W dzisiejszym wydaniu to już wszystko, a ja
Ja spierdalam.